Pusto. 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 I tu też strasznie pusto. A co najgorsze, tutaj też jest strasznie pusto. Ale co na to Ewangelia? W pierwszym dniu tygodnia, wczesnym rankiem, gdy jeszcze panowały ciemności, przyszła Maria Magdalena do grobu i zauważyła kamień odsunięty od grobowca. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do innego ucznia, którego Jezus kochał, i oznajmiła im: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go złożono. Piotr i ten inny uczeń wyruszyli więc i udali się do grobu. Obydwaj biegli razem, lecz ten inny uczeń wyprzedził Piotra i jako pierwszy znalazł się przy grobie. A gdy się pochylił, zobaczył także leżące płótna. Nie wszedł jednak do środka. Przybył także idący za nim Szymon Piotr i on wszedł do grobowca. Tam spostrzegł leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie. Nie leżała ona razem z tamtymi płótnami, lecz zwinięta osobno w innym miejscu. Wtedy wszedł ten inny uczeń, który dotarł wcześniej do grobu, a gdy zobaczył, uwierzył. Nie pojmowali bowiem jeszcze pisma, iż trzeba, aby on powstał z martwych. Uczniowie wrócili więc z powrotem do siebie. A więc czy to nie jest dziwne, że pustka wywołała tak wielki entuzjazm? Zazwyczaj, kiedy spotykamy innych ludzi, mówimy im, aby w ich życiu niczego nie brakowało, aby wszystko było pełne, aby ich życie było dostatnie. I takiego też życia oczekujemy. Jednak w życiu Marii Magdaleny, Piotra i Jana okazało się, że pustka zaczęła całkowicie coś nowego. I my dzisiaj także możemy się żalić, smucić i denerwować na tak wiele pustek w naszym życiu, ale to jest może wezwanie do tego, żeby tą pustkę przekuć w jakąś nowość, tak jak 2000 lat temu przy pustym grobie. Dlaczego Piotr i Jan tak bardzo biegli? Bo być może czuli, że ten pusty grób to nowy rozdział ich życia. Być może wyczuwali, że to jest to miejsce, gdzie zacznie się wszystko od nowa i mieli wielką rację. I z tej pustki każda z tych trzech postaci, czyli Maria Magdalena, Piotr i Jan, wywnioskowali dla siebie całkowicie co innego. Maria widziała tylko kamień odsunięty od grobu. Jan zobaczył pusty grób, a Piotr zwinięte płótna. A więc do każdego pustka przemawia inaczej. Ta pustka może mieć różne konsekwencje, ale ta pustka jest niesamowitym zwiastunem czegoś wielkiego.
Piotr, Jan i Maria Magdalena mogli się denerwować, mogli się martwić, mogli biec z powrotem do uczniów i mówić im, że jest pustka, że wszystko się skończyło, że nie dość, że go zabili, to jeszcze go ukradli. Ale oni uwierzyli. Oni, kiedy przez 3 lata współpracowali z Jezusem, kiedy z Nim przemierzali różne ziemie Ziemi Świętej, wszędzie tam widzieli Jezusa, który naprawdę wiele im o sobie pokazał i mieli o Nim wielką wiedzę. Jednak wtedy przy pustym grobie uwierzyli. To niesamowite, że uwierzyli wtedy, kiedy było pusto. Wtedy, kiedy go tam nie było, wtedy, kiedy to było bezsensowne. Wtedy uwierzyli. Kiedyś ksiądz Józef Tischner powiedział takie piękne słowa, że od momentu, kiedy Chrystus pokonał śmierć, żaden entuzjazm w życiu chrześcijanina nie jest przesadą.